Na razie nie są w stanie jeszcze powiedzieć, czy zawodnik Zagłębia ma złamany nos bez rentgena, nie są w stanie tego ocenić, natomiast pewne jest, że bardzo duży krwotok z nosa, poważne krwawienie, no i zawodnik jest jeszcze mocno oszołomiony.
Fantastyczny rajd Essomby. Essomba minął chyba czterech, pięciu zawodników, wystawił tę piłkę Kupiszowi, Kupisz strzela! Gol!
No i, i <laughs> Essomba dał ludziom igrzyska tym rajdem.
dwa do zera! Nieprawdopodobne, Andrzej. O, musisz to skomentować. Nie wiem, czy ty przedryblowałeś, na pewno tam z dziesięciu kiedyś musiałeś minąć, ale...
Nie, nie, ja nie byłem raczej tym typem, ale ten, no, ten wpadł w trans, no naprawdę poszedł i no dobrze się rozgrzał i, i czujna, czuj, czujna zmiana e,
Ale popatrz, popatrz, popatrz. Ale kiedy miał czas złapać ten trans na ławce rezerwowej? <laughs> Dobrze się rozgrzał, dwa do zera. Doskonała zmiana. <laughs> Jeszcze raz popatrzmy. Mija jednego, drugiego, trzeciego, czwartego, piątego.
piątego i wykłada piłkę Kupiszowi.
<laughs> Wykłada pół drużyny minął no, w stylu Maradony. Kupisz strzela mocno i bramka dwa do zera dla Jagiellonii. Jeszcze raz ta porywająca, fantastyczna, fenomenalna akcja Essomby.
Żółta kartka dla Przemka Trytki chyba za to, że zbyt długo ociągał się z przejściem na z, z powrotem, z powrotem, z powrotem na, na swoją połowę, żeby umożliwić rozpoczęcie gry.
Myślałem, że z radości zdjął koszulkę, ale nie, nie, nie. <laughs> Tomasz Kupisz trafia na dwa do zera.